Ok, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak zwykle jestem z mistrzem Jarosławem.
Cześć.
Moi drodzy, żar leje się z nieba, gorąco, niesamowicie, no ale cóż nas może powstrzymać przed nagraniem filmu dla Was. Moi drodzy, dziś oczywiście zakazane techniki, czyli techniki, których nie można uderzać w żadnych sztukach walki, w formule sportowej, ale za to te techniki są bardzo skuteczne w walce ulicznej, więc zapraszam. Ok, moi drodzy, i taką strefą, która jest wykluczona z uderzania we wszystkich formułach, we wszystkich. Nie ma ani jednej formuły, która by pozwalała uderzać na tylną część kręgosłupa. Moi drodzy, od y, podstawy czaszki poprzez kręgosłup szyjny, poprzez piersiowy jest linia całego kręgosłupa. Moi drodzy, yy, pamiętajcie, aby tych technik używać tylko i wyłącznie wtedy, kiedy yy, jest taka potrzeba. Moi drodzy, to nie jest zabawa. Yy, Systema Combat to nie jest sport, to jest system, który ma w razie czego uratować cię. Więc pamiętaj, nie nadużywaj tych technik. Zobacz, idzie na przykład lewe uderzenie. Lekko odbijasz, spójrz, i ustawiam się bokiem do napastnika. I w tym momencie, może pokażemy z tej strony, tak? Popatrzcie, raz i w tym momencie ręka spada, spójrzcie, spada. Zobaczcie, jaka jest reakcja. Ja robię to delikatnie, moi drodzy. Pamiętajcie, to trzeba robić delikatnie. Jak zrobisz to mocno, możesz yy, zrobić krzywdę. Zobacz, wchodzi uderzenie. Spójrz, co się dzieje z napastnikiem. Zobacz. Wiadomo, dalej wykończenie jest dowolne. Moi drodzy, idzie lewy, prawy, to samo. Zobacz, raz, dwa, spójrz, jestem z boku, uderzam. Moi drodzy, nieważne co idzie, zejdziesz w dół, popatrz, uderzenie, spójrz. Uderzenie ręką młot, tak zwane tetsui. Popatrzcie, ono spada właśnie, o, spada z góry na dół. Spójrzcie, cała moja zabawa polega na tym, żeby dostać się w tylne części, spójrz, i zaatakować linię kręgosłupa. Moi drodzy, już całkiem taką techniką dość niebezpieczną byłaby, spójrzcie, podstawienie głowy i uderzenie dokładnie w ten dołek, który się tu robi. Mistrzu Jarosławie, jak
Za, za wiele nic nie zrobię.
za wiele nic nie zrobi, moi drodzy, a technika jest bardzo skuteczna. Nawet mając mało siły, zobacz, mało siły uderzasz. Tylko musisz w odpowiedni sposób zejść z linii ciosu, zobacz, i odsłania ci się linia pleców. I teraz trzeba odpowiednio, odpowiednio uderzyć. Moi drodzy, Spowoduje to przez chwilę, że napastnik nie będzie miał tchu, że...
Po prostu odcięcie. Jeżeli dobrze traficie na kanał kręgowy.
No, moi drodzy, pamiętajcie, mistrz Jarosław się rozgadał. Mam drugi mikrofon, jakby się ktoś pytał. Także mam drugi, w razie czego będziemy mistrzowi zapinać drugi mikrofon. Moi drodzy, trafienie w kręgosłup, w którym idzie wiązka nerwów, powoduje chwilowy paraliż. Spójrzcie, to jest taki chwilowy paraliż. Jeżeli ja uderzę, o, to jest chwilowy paraliż. I oczywiście, moi drodzy, ja to robię delikatnie. Także, moi drodzy, pamiętajcie, schodzę z linii bądź odbijam, przez chwilę znajduję się tu i uderzam, bądź w plecy, bądź w okolice szyi. Zobaczcie, raz i uderzam. Zobacz, ręka wchodzi tu. Ok, moi drodzy, i jak jesteś na YouTube, to oczywiście nic się dla Ciebie nie zmienia. Oprócz tego, że jak jeszcze nie subskrybujesz, to zasubskrybuj, wciśnij dzwoneczek, powiadomienia, wszystko co jest możliwe, daj lajka, napisz komentarz, podaj koledze, wyślij znajomemu, no żeby kanał rósł, ale też żeby ktoś umiał się obronić. Moi drodzy, jak zadać to uderzenie, żeby było ono jak najbardziej destrukcyjne? Moi drodzy, wykorzystamy do tego ramię mistrza Jarosława. Dlaczego? Dlatego, że no, nie będziemy pokazywać na linii kręgosłupa, gdyż to uderzenie jest dosyć mocne i bolesne. Spójrzcie, nie uderzamy siłowo, czyli nie spinamy się, wręcz przeciwnie, spójrzcie, rozluźniamy rączkę i schodzi. Spójrzcie, z takiej luźnej rączki, hop, czyli popatrzcie, ręka sobie lata, lata, hop, o, przechodzi.
Częściowo też na odcinek.
Częściowo, moi drodzy, pamiętajcie, tu jest tarcza, ona jest dosyć gruba, ona naprawdę dużo absorbuje. Spójrzcie, lekko rozluźniasz ramię, zobacz, spójrz na moje nogi, na moje całe ciało. Ono jest luźne. Uderzenie, to tak jakbyś miał yy, metalową kulkę albo jakąś kulkę na jakimś sznureczku i tak przycesał. Zobaczcie, spójrzcie, luźno, uderzenie. I teraz, moi drodzy, jeżeli już wiecie, pięść oczywiście usta układamy no, najnormalniej w świecie. Tak byś chciał uderzyć pięścią, ale uderzasz tą powierzchnią. I teraz spójrzcie, moi drodzy. Jeżeli znalazłeś się po uniku za plecami, uderzasz, zobacz, luźną ręką w dół. <laughs> Jak mistrzu. I teraz zobacz. Pokażę Ci lekko, jak uderzyć, żeby weszło to w środek. Zobacz. Widzisz? Czyli nie odrywam, tylko uderzam i wbijam rękę w środek. Spójrzcie.
Jak, mistrzu?
Czuć.
Czuć. Yy, nawet przez tarczę, moi drodzy, gdzie ja nie używam dużej siły.
Czuć od samego odcinka, od samej, od samej głowy.
Dlatego, no, moi drodzy, mistrz Jarosław może sobie, yy, może sobie sprawdzać też, jak te techniki działają. Yy, to jest bardzo ważne, ponieważ chcąc kogoś nauczyć, też musisz wiedzieć, czy ta technika działa. Musisz mieć pewność. Nie chcemy przekazywać komuś technik, które nie działają. Chcemy wam pokazywać techniki, które działają, bo chcemy, żebyście się umieli bronić, bo taki jest cel tego kanału. Więc teraz spójrzcie. Tarczę już odłożymy. Skoro wiesz, że musisz uderzyć luźną ręką, zobacz, luźna ręka zupełnie, to również tu, jak idzie uderzenie, musisz być luźny. Zobacz, luźny. Idzie cokolwiek luźno raz i teraz popatrz, z tego ruchu popatrz, raz, dwa. Czyli zobacz, zrobiłem unik, raz. Widzisz, popatrz, jak, jak, jak luźne są moje ręce. Raz, dwa. I spójrz, popatrz. Raz, dwa. Tak. Może tak się ustawimy, o, tu mistrzu się ustawimy, tak żeby nasi widzowie widzieli, jak to wygląda. Zobaczcie, idzie jakiś atak. Schodzę raz i zobacz, w tym momencie wykorzystuję ruch obrotowy. Popatrz, hop. Oczywiście mógłbyś uderzyć pięścią, ale pięść w tym przypadku jest mniej skuteczna. Lepiej uderzyć, zobacz, z góry i tak jest, i przeciągnąć w dół. Spójrzcie, spójrzcie, hop, raz. Widzicie? Oczywiście e, uderzenie, które wcześniej wam pokazywałem, czyli lekkie wychylenie głowy i zaatakowanie tego odcinka, zobaczcie, może, o, może spowodować utratę przytomności u osoby atakującej. Także jeszcze raz podkreślam, pamiętajcie, yy, pokazujemy wam te techniki z mistrzem Jarosławem jedynie po to, żebyście wiedzieli w razie najwyższej konieczności, jak obronić siebie bądź swoich bliskich, prawda? Czyli spójrzcie, idzie atak, raz wychodzę, zobaczcie, raz schodzę mu z linii i obkręcając się uderzam. Nie celuję specjalnie w ten punkt czy w ten. Uderzam tu i hop, widzicie? Takim ruchem przesuwnym, ta o, idzie w dół. Oczywiście, moi drodzy, uderzenie w nerkę też jest dosyć, też jest dosyć bolesne, też, jest, też potrafi odciąć. Promienie do nogi?
Nie odczułem tego i...
I lepiej nie. Moi drodzy, uderzenie w nerkę tu, czyli po takim zejściu, spójrzcie, zejście i przycięcie w nerę też może spowodować odcięcie. Oczywiście bijemy jak nam lepiej, może być druga nera. Yy, kora nadnerczy, wyrzut hormonów może spowodować przyblokowanie, że odetnie komuś nogi albo po prostu usiądzie. Także takimi punktami są cała linia kręgosłupa, nerki i linia, gdzie się schodzą ramiona. To jest C ile, mistrzu?
C siedem.
C siedem, moi drodzy.
T H jeden.
T H jeden, C siedem, uderzamy w to miejsce. Jak jest głowa lekko odchylona, o, idzie impuls, hop. No, także moi drodzy, pamiętajcie, w Systema Combat jest mnóstwo takich technik. Tych technik nie zobaczycie na ringu, bo ktoś już tam pisze, a dlaczego tego nie używają gdzieś tam, gdzieś tam. Nie używają tego dlatego, że ta technika może być niebezpieczna dla zdrowia, co oczywiście nie ma żadnego znaczenia w momencie, kiedy bronisz się, kiedy musisz obronić siebie bądź swoich bliskich. Moi drodzy, oczywiście dajcie lajka mistrzowi Jarosławowi, bo dzisiaj y, musiał trochę wycierpieć, y, mimo że na tarczy wam pokazywałem trochę mocniej, ale jednak te uderzenia mimo wszystko są odczuwalne nawet przez tarczę.
Sam, sam.
Nawet przez tarczę, moi drodzy, są odczuwalne. No też wam nie pokażę za lekko, bo pomyślicie, że to nie działa. No też chcemy, żebyście zobaczyli, żebyście mieli tą świadomość. Moi drodzy, mamy ze czterdzieści stopni, ze mnie się leje, yy, także mistrzowi lajka za yy, wytrwanie, mi za to, że się prawie cały roztopiłem, bo mistrz Jarosław mnie prawie ugotował w aucie, jak żeśmy tu jechali, wyłączył klimę i chciał zobaczyć, jak wyglądam ugotowany. Także moi drodzy, like, subskrypcja, no i co? Do zobaczenia w następnym materiale. Oczywiście piszcie, co byście chcieli zobaczyć, jaką technikę. Chętnie dla Was ją nagramy. Dzięki, do zobaczenia!